Siema, z tej strony Mr. Magda XD i chcę Wam pokazać, znaczy powrócić z takim nowym filmikiem. No, już dawno nie nagrywałam. Dla osób, które, nie wiem, nie chce Wam się przerabiać głosu, nagrywając osobno z gry, przykładowo na Alwina i Wiewiórki, to pokażę Wam mniej więcej, jak ustawić program oraz jak go używać w Morphvox. Tak więc wchodzimy na internet i z tej strony link będzie w opisie, pobieramy ten oto program, klikamy tutaj pobierz, oczywiście to będzie główna strona, zjeżdżamy na dół, nie klikamy tego, nie klikamy nie wiem gdzie, klikamy po prostu tutaj pobierz, instalujemy program, co nie jest trudne, możecie skądś pobrać, nie wiem, Cracka, Keygena. Ja teraz korzystam na wersji programu niezarejestrowanej. I ten program służy właśnie do zmiany głosu. Tutaj teraz mam ustawiony na mój domyślny głos, ale pokażę Wam mniej więcej pytania na, no, dlaczego możecie sobie czasem nie poradzić z tym programem. Obsługa tego programu nie jest trudna. Ja mam teraz Windowsa 7, także no, na XPK to nie jest ten poradnik, chociaż może się czymś różnić. Tak, więc tak. To jest ogółem program do zmiany głosu. Czasem się zastanawiacie, nagraliście fajnie wszystko, plik osobno, super, wszystko, nagranie dźwięku, tylko wasz głos jest standardowy, normalny, a nie jest zmieniony. Czym to jest przyczyna? Wejdźmy sobie w panel sterowania, następnie wejdźmy w sprzęt i dźwięk i wejdźmy w dźwięk. Jak widzicie, tutaj nam się otworzy odtwarzanie, ale to już nas nie interesuje. Wchodzimy w zakładkę nagrywanie. Jak widzicie, mam tutaj trzy nagrywające teraz aktualnie program, albo mikrofon taki normalny, domyślny, albo stereo mix, albo kolejny mikrofon, który dodaje nam się aktualnie to urządzenie po wgraniu, zainstalowaniu właśnie tego programu, którym zmieniamy głos. Przepraszam, że tak teraz zaszeleściło, ale królik mi lata po pokoju i się boję, żeby mi nie pogryzł kabli. Dobra. Możecie go nie mieć pokazanego, chociaż teraz nie wiem. To po prostu wszystkie klikamy prawym przyciskiem i pokazujemy wszystkie urządzenia. No i tutaj będziecie mieli prawdopodobnie ten mikrofon zaznaczony jako urządzenie domyślne i jako domyślne urządzenie komunikacyjne. Więc klikamy prawym na mikrofon, no i zaznaczamy to jako urządzenie domyślne i komunikacyjne. Następnie klikamy OK i wychodzimy. Problem rozwiązany.
Także jeśli będziecie potem nagrywać w jakimś programie, nie wiem, no nie wiem, Camtasią, czy też innymi programami, nie wiem, Frapsem czy innymi, jeśli będziecie mieli zaznaczone na nagrywanie mikrofonu, to wszystko będzie szło z tego programu, czyli z tego mikrofonu, który został dodany po zainstalowaniu tego oto programu. Kolejnym pytaniem, które może Was ciekawić, to dlaczego gdy się nagrywa, to jest taki głos a la echo. Dlatego, że macie tutaj zaznaczony listen. To powinno być oznaczone, dlatego, że teraz słyszycie i słyszycie zmianę.
To powinno być oznaczone, dlatego że teraz słyszycie.
Potem możecie...
Głosy. I tutaj jest udowodnienie, że to działa. Tak jak już teraz słyszycie, że to działa. I tak jak będzie to działało potem.
Dobra, tutaj możecie sobie ustawić. Prawdopodobnie jest strona tego programu, z którym możecie sobie dodawać różne dźwięki i je po prostu, głosy i je po prostu instalować. Ale najlepszym będzie przed nagraniem kliknąć sobie tutaj i słuchać, jak wy mówicie. Dobra, mniejsza. I nasłuchiwać właśnie tego, jak wy mówicie. I ustawić sobie głos, który będzie w miarę taki normalny dla was. Jeżeli, nie wiem, chcecie słodszy głos, bo jesteście dziewczyną, to możecie sobie,
Podwiesić, ale nie na Alwina i Wiewiórki, bo to by było już kompletnie bez sensu. I już nie byłoby takie wiarygodne.
bo przecież to normalny ma głos Alwina Wiewiórki, nie licząc bodajże Sylwii Grzeszczak? Tak, chyba Sylwii Grzeszczak, która w Klubie Wojewódzkim śpiewała <clears throat> Małe rzeczy, czy tam jakąś inną piosenkę w głosie Alwina i Wiewiórki. Ale to nie wiem, może się nałykała helu. Tak więc mam nadzieję, że ten poradnik w miarę Wam się podobał i w miarę pomógł Wam ogarnąć te wszystkie problemy, które właśnie dotyczą tego oto programu. Tutaj oczywiście możecie sobie dawać jakieś efekty i już nie będziecie musieli nagrywać osobno dźwięku, osobno gry i potem jeszcze obrabiać w Audacity, tylko będziecie, nie wiem, mogli nagrać sobie osobno głos swój, głos gry, ale już nie będziecie musieli przerabiać tego dźwięku. Dodam jeszcze, że w tym, jeśli nasłuchujecie swojego głosu, to prawdopodobnie to wszystko będzie takie albo przyspieszone, albo spowolnione tempo jakby waszego głosu i będzie się rozmazywać z ekranem. Chociaż nie jestem tak szczerze tego pewna, bo tego nie próbowałam. Ale dobra, to tyle na ten temat, tyle co mam do powiedzenia. Jakiś tutaj profil, nie wiem. No i dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że ten poradnik Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej, to dajcie łapkę w górę, komentarz i możecie dodać coś od siebie. Jeśli chcecie jakieś poradniki na dany temat, to piszcie, a ja to nagram. Dzięki, trzymajcie się, no i cześć.